Ahoj, drodzy widzowie! Już za chwilę, już za momencik do Battlefielda 6 trafi sezon pierwszy z toną nowej zawartości oraz również z ogromem poprawek. Niektóre z tych poprawek mogą sprawić, że jakaś część waszego ciała zacznie poruszać się wertykalnie. Sezon pierwszy ruszy 28 października. O nowościach z nim związanych mówiłem w innym materiale, do którego odnośnik znajdziecie w prawym górnym rogu oraz link do tego filmu znajdziecie w opisie. A razem ze sezonem pierwszym do gry trafi aktualizacja 1.1.1.0. Będzie ona dostępna o 11 naszego czasu, natomiast nowa zawartość będzie oddana w nasze ręce o 17:00 naszego czasu. Mając ziemniaczki z głowy, możemy przejść do mięska. Oto jakie główne zmiany znajdziemy w aktualizacji do sezonu pierwszego. Ulepszenie podstawowego poruszania się i animacji, płynniejsze lądowania, szybsze przejścia postaw, lepsze zachowanie przy pokonywaniu przeszkód oraz zmniejszenie odbijania podczas lądowania lub pojawiania się. Przebudowa rozrzutu broni, aby lepiej dopasować celność i prowadzenie do zamierzonego projektu i osiągów każdej broni na dystansie i zbliżają ogólne zachowanie strzału do zamierzonej równowagi między precyzją, kontrolą a siłą broni. Zmiany te rozwiązują przypadki, gdzie celność zachowywała się niespójnie, np. rozrzut nie ustabilizował się prawidłowo po sprintowaniu. Znaczne poprawki widoczności i oświetlenia, płynniejsze przejścia ekspozycji, lepsze oświetlenie wnętrz oraz zmniejszone utrzymywanie się mgły i dymu. Przebudowa dźwięku, nowe odgłosy przelatujących pocisków, zniszczeń i eksplozji, dopracowane miksowanie pojazdów i broni oraz ulepszone sprężenie zwrotne, haptyczne w różnych interakcjach. Aktualizacja UI oraz HUD dla większej czytelności i spójności, w tym wskaźniki dogrywki, poprawki końca rundy oraz nowe oznaczenia odblokowań broni i gadżetów. Poprawki map w wielu lokalizacjach, naprawione animacje pojawiania się, problemy z wyjściem poza granicę, źle ustawione obiekty oraz ogólna stabilność w trybach Conquest, Breakthrough i Rush. Wygląda na to, że czeka nas sporo dużych zmian praktycznie w każdym zakamarku gry. Co dodatkowo cieszy, to nie musieliśmy na to czekać zbyt długo. W przeszłości nieraz zdarzyło się tak, że nawet na najmniejszy fix potrafiliśmy czekać tydzień, 2 tygodnie albo i dłużej. Pozwoliłem sobie wyszczególnić parę poprawek, recytowanie całej listy nie ma sensu, a i też nie chcę nikogo zanudzać. Link do pełnej listy zmian i poprawek znajdziecie w opisie tego filmu. Być może, gdy oglądacie ten film, to EA Polska już przetłumaczyła tę listę zmian.
Bronie. Rozrzut broni został zbalansowany, aby lepiej odpowiadać profilowi obrażeń każdej broni na wszystkich dystansach. Bronie o niższych obrażeniach będą teraz miały nieco większy wzrost rozrzutu podczas ognia, natomiast bronie o wyższych obrażeniach będą doświadczać nieco mniejszego. Używanie karabinów snajperskich przez klasy inne niż zwiadowca nie będzie już zwiększać rozrzutu broni. Zamiast tego kołysanie broni zacznie się podczas przejścia do przybliżenia, zachowując równowagę i podkreślając przewagę zwiadowcy w precyzji. Gracz. Poprawiona precyzja oświetlenia dla lepszej widoczności przy strzelaniu z biodra i celowaniu, zmniejszona liczba odbić i problemów z lądowaniem przy upadku na niektóre obiekty, ulepszona stabilizacja celowania i centrowanie celownika dla bardziej konsekwentnej precyzji. Naprawiono błąd, w którym ruch mógł przerywać stabilizację celowania, dopasowano niewłaściwie ustawione hitboxy postaci dla górnej części ciała i głowy, aby lepiej odpowiadały modelom wizualnym. Naprawiono błąd, w którym animacja skoku mogła odtwarzać się dwukrotnie podczas celowania. Animacje lądowania mają teraz poprawnie wyśrodkowaną ścieżkę animacji, zamiast przesuwać się na bok podczas lądowania. Audio. Naprawiono problem z brakiem odgłosów kroków podczas poruszania się z wyposażonym nożem. Naprawiono problem z kwestiami głosowymi, gdzie komunikaty kierunkowe, np. wróg na północy, odtwarzały niewłaściwy kierunek. Dostrojono sprzężenie zwrotne haptyczne dla wielu czynności, w tym forsowania okien, użycia defibrylatora, pływania wyrzutni rakiet, zamontowanych karabinów maszynowych oraz kolizji pojazdów morskich.
What did he say?
Oraz kolizji pojazdów morskich.
Our defenses have been breached!
Udoskonalono dźwięki dużych pocisków z nowymi efektami przelotu dla rakiet, wyrzutni rakiet i pocisków armatnich. Poprawiono obsługę odległości i ogólny miks dla bardziej realistycznych dźwięków uderzeń. Zaktualizowano konfigurację audio dla lekkich rakiet i LMG, dopracowano płynne przejście odgłosów, eksplozji i dostosowano zachowanie dźwięków z daleka. Poprawiono balans dźwięku pojazdów i ognia broni, redukując artefakty szumowe, niepożądane fazowanie i przesterowanie. Oprócz tych wyszczególnionych przeze mnie poprawek znajdzie się wiele innych zmian związanych z broniami, z mapami, z trybami, z UI, z HUD-em, z portalem, z audio, z pojazdami, gadżetami i pewnie też coś twórcy zrobią w balansie broni. Co jak co, ale zmian nie brakuje, nie są to też małe zmiany. Jestem ciekaw, jak to będzie z tą widocznością po tej aktualizacji. Jeżeli udało im się znaleźć na to złoty środek, to pięknie, jeżeli nie, to pewnie będzie potężny płacz i wylewanie pomyj. Poprawienie movementu na duży plus. Szkoda, że nie zdecydowali się wrócić do tego, co było w becie. Taki półśrodek to chyba decyzja idealna pod dziadków i tych, co potrafią grać w gry.
Naprawa spreadu i błędów z nim związanych to rzeczy, które musiały się wydarzyć. Pytanie tylko, czy sztucznie zawyżone kary za poruszanie się podczas celowania oraz kary za movement, a potem przejście do celowania nadal będą nas tak karcić, czy coś z tym zrobią, bo przysięgam, że momentami kołysanie się broni potrafiło w opór być przesadzone, szczególnie gdy mieliśmy gołą broń bez dodatków, a gdy dołożymy do tego błędy, gdzie postać na każdej powierzchni trzęsła się, jakby przez miesiąc piła, to człowiek dostawał szewskiej pasji. A skoro o szewskiej pasji mowa, to następnym razem pogadamy o skinach, bo spora część społeczności nieźle się o nie spłakała i zesrała na rzadko. Natomiast dziś to by było na tyle. Napiszcie w komentarzu, co wy, drodzy widzowie, sądzicie o tej aktualizacji. Ja tymczasem spadam, bo ziemniaczki już się ugotowały, a kolega już nie jest wertykalny. Peace yo!